Grałam naprawdę w wiele różnych gier M M O. Spędziłam setki godzin przy bardziej popularnych tytułach, jak i tych niszowych i żadne z nich nigdy nie wciągnęło mnie tak bardzo jak World of Warcraft. Zdecydowałam się powrócić do gry przy premierze dodatku o nazwie War Within i już wiem, że zostanę z tą grą na bardzo długo. War Within zabierze nas na przygodę w Khaz Algar z pojedynczą wyspą w środku. W centrum historii pojawi się tajemniczy odłam krasnoludów o nazwie Earthen, które posiadają nie tylko nieznane nam zwyczaje, ale także nawet fizjologię. Bliżej jest im do maszyn niż do żywych osób, a gracz będzie mógł poznać całą kulturę tej rasy w długim ciągu zadań, które finalnie pozwolą nam odblokować tą frakcję jako grywalną rasę. Historia dodatku skupia się na Anduinie i Allerii, którzy na pokładzie miasta Dalaranu. Pamiętacie, że Dalaran lata, prawda? Wyruszają, by odnaleźć sposób, aby uratować Azeroth przed zagładą ze strony Tytanów. Historia jednak szybko zmienia tor, a bohaterowie wpadają w sam środek wojny między pająkowatymi Nerubianami a frakcjami zamieszkującymi Khaz Algar. Wielowątkowość i złożoność historii jest niesamowita i gracze z przyjemnością będą śledzić kroki bohaterów, nawet jeżeli historia będzie lubiła skakać po różnych wątkach. Sam główny wątek fabularny jest krótki, bo zajmuje około dziesięć godzin i posiada otwarte zakończenie, które będzie rozwijane w kolejnych sezonach gry. Dodatkowo warto tutaj powiedzieć, że większość zadań to dalej zabijanie mobków w określonej liczbie lub zbieranie jakichś głupot. Pojawi się też sporo questów, które wybiją nas z rutyny. A to czasem przyjdzie nam latać sterowcem i ostrzeliwać ofensywę Nerubian pod nami, a innym razem zasiądziemy za sterami potężnego robota i będziemy ostrzeliwać atakujących nas wrogów. Taka struktura mi nie przeszkadza. Zarówno historia, jak i sam świat gry jest na tyle magiczny i obszerny, że ciężko jest się od niego oderwać i zawsze jest coś jeszcze do zrobienia. Pojedyncza wyspa Isle of Dorn, gdzie zaczynamy naszą przygodę, jest miejscem ładnym, ale niczym nie zaskakującym. Wszystko się jednak zmienia, kiedy przyjdzie nam przejść do następnych obszarów gry. I szybko okazuje się, że pod ziemią znajdują się trzy olbrzymie mapy, będące w gruncie rzeczy wspaniałymi grotami. Zamieszkują je różnorodne i ciekawe frakcje, których historię będziemy mogli poznać w różnych wątkach dodatkowych. Przykładowo, jedna z frakcji to podziemny odłam Earthen, który dzięki naszym staraniom może wejść w sojusz z koboldami, którym nie pasuje destrukcyjny styl życia. War Within jest bardzo przystępny dla nowych graczy. Zabawę rozpoczęłam parę tygodni przed premierą gry, jeszcze w trakcie remiksu Pandarii, a mnich Pandaren był bohaterem, którym zdecydowałam się bawić w dodatku.
Wprowadzenie do niego jest bardzo płynne i łatwe. W zasadzie początkowo będziemy prowadzeni za rękę, by finalnie dotrzeć do właściwej lokacji. Czeka nas krótkie przypomnienie fabuły, co dla takich osób jak ja, które zakończyły przygodę z World of Warcraft dawno temu, jest zbawienne, chociaż niewystarczające. Z drugiej strony nie da się przedstawić tak dużej historii w parominutowym filmiku. Podstawową nowością w War Within jest aktywność o nazwie Delve. Są to pojedyncze podziemia, gdzie będziemy wykonywać jakieś zadanie i na koniec otrzymamy nagrody. Całość ma posmak poszukiwania skarbów w stylu Indiana Jonesy, a pomagać nam będzie krasnolud Brann Bronzebeard, którego fani serii bardzo znają i który lubił się pojawiać praktycznie od samego początku WoWa. Będziemy mogli wybrać mu styl działania i dobrać mu specjalne przedmioty, co ma pomóc dopasować go do naszego buildu. Każdy Delve oferuje także parę swoich wariantów, a na końcu trafimy do groty ze skarbem. Jest to bardzo miły gest ze strony Blizzarda, bo gracze solowi byli od dawna poszkodowani, gdyż najpotężniejsze przedmioty zawsze były zamknięte za najtrudniejszymi grupowymi dungeonami i raidami. Społeczność w WoWie do najprzyjaźniejszych nie należy, ale o tym stworzymy oddzielny materiał za jakiś czas. Kolejną dodatkową opcją są talenty bohaterskie, które zdobywamy po zdobyciu siedemdziesiątego poziomu. Pozwalają one nam bardziej wyspecjalizować naszego bohatera, dając zaawansowane opcje wzmocnień poszczególnych umiejętności. O ile są one ciekawą opcją, to nie rozumiem ich przeznaczenia i sposobu myślenia twórców, bo jeszcze nie tak dawno temu Blizzard zmniejszył maksymalny poziom bohaterów, praktycznie zastępując całą procedurę dotychczasowego levelowania. Teraz ponownie jednak gracze będą zdobywać poziomy, by znowu za jakiś czas Blizzard zrobił zamieszanie? Kto wie. Gra jest pełna takich archaicznych pomysłów, ale o tym też napiszę innym razem. Teraz skupiamy się na samym dodatku i muszę przyznać, że poziomy bohaterskie dobrze wpasowują się w grę i fajnie rozbudowują postacie, nawet jeżeli ich wprowadzenie jest co najmniej kontrowersyjne. Nie wszystko w War Within jest piękne, chociaż muszę przyznać, że gra posiada ładną, klasyczną grafikę. Do tego animacje są naprawdę najwyższych lotów i postacie w nich wyglądają bardzo ładnie. Widzimy wyraźnie mimikę każdego z bohaterów niezależnie od tego, do jakiej rasy należy, co jest bardzo miłym szczegółem. Ale co z tego, że grafika jest ładna, skoro gra lubi tracić klatki i się przyciąć podczas większej akcji? Grafika nie sugeruje, żeby jakiekolwiek spadki animacji miałyby wystąpić, a jednak te są. Najbardziej jest to frustrujące podczas wyścigów, kiedy wszystko dzieje się szybko, a czas reakcji jest minimalny. Wtedy takie chrupanie nieraz powoduje potrzebę ponownego zaczynania wyścigów. Nic nie tłumaczy słabej jakości technicznej gry, zwłaszcza jeżeli twórcy co miesiąc pobierają abonament za grę. Wszystko ma być tip-top.
No i nie tylko chrupanie jest problematyczne, bo gra posiada szereg drobnych błędów. Część questów nie działa lub się zacina i trzeba je powtarzać. Mobki lubią stawać się nieśmiertelne lub też pojawia się problem z ich pozycjonowaniem, gdzie niby ten stoi obok nas, a tak naprawdę znajduje się daleko. Do tego gra posiada sporadyczne lagi. Nic strasznego, jednak wyczuwa się w trakcie zabawy, że coś się przycina, a rzucanie umiejętności jest opóźnione. Jak już wspomniałam, skoro Blizzard pobiera abonament za grę, to tego typu kwestie techniczne nie powinny nawet się znaleźć w recenzji. A jednak są, co jest okropnym niechlujstwem w momencie, kiedy twórcy każą płacić ekstra za grę, by utrzymać ją na wysokim poziomie. I pytam się, gdzie jest ten poziom techniczny? Grafika pomimo swojego kolorowego piękna jest prosta i nie powinna w żadnym wypadku powodować jakichkolwiek problemów. Pomimo problemów technicznych, War Within jest niesamowicie wciągającym dodatkiem do najlepszej gry M M O R P G na rynku. Bezdyskusyjnie, pomimo tego, że spędziłam setki godzin w wielu tytułach, takich jak Elder Scrolls Online czy też Destiny dwa, to właśnie WoW ma w sobie to coś, że chce się wracać. To urzekający świat, ciekawa historia i dziesiątki aktywności, które sprawiają, że zawsze jest coś do zrobienia i zawsze czeka na nas kolejna przygoda. War Within tylko pogłębia ten efekt, dodając niczym kolejny puzzle obszerny świat do układanki. Dziękujemy, że oglądaliście, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a jeżeli jesteście zainteresowani, to abonament do WoWa możecie kupić w naszym sklepie z grami w w w kropka sklep z grami kropka p l. Do następnego, cześć!